Pamiętacie Macieja Pelę? Tancerz, wzorowy mąż i ojciec. A co jeśli powiem wam, że ta idealna baśń to już przeszłość, on właśnie zrzucił maskę ułożonego taty? Paparazzi przyłapali go w samym centrum nocnego szaleństwa. Maciej Pela i Agnieszka Kaczorowska byli jak z obrazka. Ślub we Włoszech, córeczki, sielanka. Ale jesienią 2024 roku czar prysł, a w 2025 roku sąd orzekł rozwód. Ustalili opiekę naprzemienną nad dziećmi, co dało Maciejowi coś, czego dawno nie miał, czyli wolny czas. I jak go wykorzystał? Super Express przyłapał go w warszawskim klubie. To nie był smutny, rozwiedziony facet. To był król parkietu otoczony wianuszkiem kobiet. Uśmiechnięty, wyłużowany, w centrum uwagi pięknych pań. Maciej wyraźnie odcina grubą kreską przeszłość i etykietkę męża Kaczorowskiej. Pokazuje, że po rozwodzie życie się nie kończy, a wręcz nabiera tempa. Łączy obowiązki taty z prawem do zabawy i resetu. Czy to początek nowej ery Peli? Czy po burzy wreszcie wyszło dla niego słońce? Zdjęcia mówią same za siebie, on wraca do gry w wielkim stylu. A wy co myślicie? Czy Maciej ma prawo do tak szalonej zabawy, czy powinien przystopować? Dajcie znać w komentarzach.